Witam, jestem Operetta. Troszeczkę nazbierałam tych dużo jajek, bo chciałam ich zostawić. Przepraszam, że zapomniałam przez jeden miesiąc otworzyć. Nadciąga seria Kinder Joy Funko Harry Potter. Jest ile jajek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jest 7 jajek! Od czego zacząć? Wybierzemy może ten. Nadciąga. I ciekawa jestem, co będzie tutaj w środku. To się na końcu zje. Uwaga. Co my tu mamy? A taką, nie wiem, zakładkę? Do książki czy bransoletka? A ja najbardziej wolałabym figurki. Ostatnio znalazłam kiedyś. Wygląda taka jak zakładka do książki. Zobaczcie sobie. Tak, oczywiście. Masz rację. I można całą kolekcję figurek zdobyć. Ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 figurek. Tu możemy kod zeskanować. O, możemy na kredki na przykład. Książkę na przykład czytać, czy zeszyt. Skanować. No to jest bardzo proste. Ale zostawię karteczkę, żeby zeskanować. Ale to jest też fajne. Takiego czegoś nie miałam. Teraz to zrobię. Proszę, gotowe. Bardzo szybko to zrobiłam. Odkładamy. Teraz wybiorę ten. Troszeczkę się przesunę. I zobaczymy, co będzie w środku. Uwaga, 3, 2, 1, start. O, figurka! Ekstra. Nie miałam takiego jeszcze czegoś. Ale wcześniej chyba znalazłam. Ale nie umiem zawieszek zawiązywać. Zaraz to zrobię. Trochę zajęło czasu. A to jest Hagrid. Zawieszka z figurką. Które było? Tak. Wygląda. Lecimy dalej.
Co tu będzie w środku? Oby, żeby nie było tylko tych powtórek. O Jezu, niesamowite! Kolejna figurka! Harry Potter mi się trafił. Ekstra. Ale to trzeba zawieszkę zawiązać. Gotowe. To jest Harry Potter. Już mam dwie figurki. Pasują idealnie. Tylko jeszcze nie zobaczyłam, co tu możemy zrobić. Też zawieszka. Fantastycznie. Następne. Zostały tylko 4 jajka. Tylko przesunę ich dokładnie. I zaraz to się okaże. No cóż, mamy brata bliźniaka, no cóż. Ale kto się chce chętnie wymienić, no to trudno. No to mamy dwie Hagridy. Teraz weźmiemy może te jajko. Okej, nie powtórzyło się. Mam już dwa zawieszki. Ciekawe, kto to jest. Nie znam go. I to też można robić na te kredki, książki czy zeszyty. To mi się podoba. Proszę, gotowe. Mam dwie zawieszki czy zakładki na książkę. Można z niego robić bransoletkę. Najpierw była dziewczynka i chłopiec, czyli chłopiec i dziewczynka. Zostały dwa jajka tylko. Zaraz to się okaże. Gotowe. Ale co to za postać jest? Ja nie znam tej dziewczyny z tym okularami. Już jest czterech. Nie, przepraszam, raczej trzech, bo jedna jest powtórką. I to też jest figurka. No i ostatnie. Trzymam na niego kciuki. Ja chciałabym trafić Hermionę, albo dziadka, albo tego, nie wiem, ale Lorda Demorda nie ma tej figurki. Ja wolałabym, nie, nie ma chyba figurki Siriusa Black. Może tego Weasleya bym trafiła. Albo nie, coś innego. Jakąś bransoletkę. Jestem bardzo ciekawa, co będzie w środku. Nie chciałam w ogóle dać zawieszki, bo była powtórka. Bo Hagrid to był 3 punkty, niż 2, jedno. Ale zamieniłam na tą dodatkową bonus. Kiedyś szłam na plac zabaw, to znalazłam tą mojego dziadka z Harry'ego Pottera figurkę Kinder Joy Funko. No to może być też dodatkowym. Ale nie licząc tych dwóch, mamy raz, dwa, trzy, cztery figurki mamy Harry'ego Pottera z tej serii Funko, jak Funko Pop. Do zobaczenia i do usłyszenia i udanych wakacji.